Po pierwsze musimy powiedzieć, że zespół powinien podążać za liderem. To nie jest tak, że zespół jest jakoś w jakimś stopniu, tak w dużym stopniu decyzyjny w kontekście kierunku rozwoju praktyki. To lider musi widzieć i to go określa jako lidera, że on widzi możliwości w tej rzeczywistości, być może w nowej rzeczywistości, widzi nowy kierunek i nie boi się wyjść ze strefy komfortu. I teraz zespół musi w pewnym sensie podążać za liderem. Może pojawi się pytanie, a co jeżeli nie podąża? Oczywiście jest wiele technik, które w tym zakresie pomagają. Możemy powiedzieć dosyć oczywiste rzeczy, że potrzebuje być to przedstawione z jednej strony jako wizja, kierunek i pokazane korzyści, które z tego wynikają. To jest dosyć oczywiste, choć trzeba to oczywiście właściwie wykonać. Dalej przedstawienie pewnych etapów wdrożenia krok po kroku. Jakby ten element zaufania i takiego poczucia, że praktyka idzie w dobrym kierunku, w kierunku przyszłości, że się rozwija, jakby sprawia, że wszyscy się zaangażują, a wiele problemów będzie musiało być rozwiązywanych na bieżąco. Więc wracając do istoty, w mojej ocenie tego pytania, to jest najważniejsze to, w jakim stopniu lider sam jest przekonany do tego, żeby wyjść ze strefy komfortu, by odważyć się na zmianę i zacząć budować w pewnym sensie nową rzeczywistość.